Moja babcia, kiedy byłam mała, mówiła do mnie: już kochana, robię ci mleko z miodem i z masłem. Strasznie tego nie lubiłam, a ja, żeby nie powielać mikstury babci, przygotowałam dla Was złote mleko. Zapraszam. To, co dla Was przygotuję, cieszy się wielką popularnością w sezonie jesienno-zimowym. Ma wiele zalet i każdy przygotowuje to złote mleko na swój sposób. Na pewno wiele z Was zna ten produkt, ale pewnie też jest część, która nigdy o nim nie słyszała. Głównym składnikiem jest tutaj mleko, u mnie trzysta mililitrów i kurkuma. Kurkuma na pewno Wam się kojarzy z działaniem przeciwzapalnym i wiele osób stosuje kurkumę dla złagodzenia bólu stawów. Dodaję do mojego napoju życia jedną czubatą łyżeczkę kurkumy. Oczywiście napój życia w cudzysłowie. Kurkuma ma również zastosowanie w leczeniu infekcji na tle wirusowym. Hamuje namnażanie się wirusów i również zapobiega powstawaniu i rozwojowi schorzeń bakteryjnych i grzybiczych. Wspiera również pracę mózgu, obniża poziom cukru i cholesterolu, ale szczegółowo o kurkumie opowiemy sobie w innym filmie. A ja teraz już trzymam łyżeczkę z cynamonem. Pół łyżeczki cynamonu ląduje w moim tygielku. Cynamon jest jedną z przypraw, której nie może zabraknąć w mojej kuchni. Uwielbiam połączenie cynamonu z miodem. Bardzo często, kiedy wspominam o cynamonie, to, to przeważnie mówię o tym miksie. Idealny na ból gardła. Do złotego mleka dodaję też pół łyżeczki imbiru, kilka goździków. Goździki mają wszechstronne zastosowanie. Bardzo często dodaję je do różnych potraw, do różnych moich mikstur, które stosuję, zwłaszcza na przeziębienie. Jeśli chcę rozgrzać organizm, poprawić stan mięśni i stawów, to dorzucam również goździki. Ja nie wyobrażam sobie, żeby zrobić złote mleko bez kardamonu, ale wiem, że bardzo dużo osób nie toleruje tych ziaren, więc biorąc pod uwagę, że kardamon ma specyficzny smak i zapach, to oczywiście można te ziarna pominąć. Chociaż ja złotego napoju nie wyobrażam sobie bez kardamonu.
Film na temat kardamonu jest na moim kanale. Jest to jeden z ostatnich filmów, więc y, umieszczę link w opisie filmu i serdecznie zapraszam, żebyście sobie obejrzeli. Jest y, moim zdaniem dosyć ciekawy i na pewno warto go mieć u siebie w takiej domowej, kuchennej apteczce. Ja ze względu na to, że kardamon uwielbiam, dodaję całą łyżeczkę zmielonych ziaren. I tutaj dodam, że jeśli chcecie, żeby kardamon miał właściwości zdrowotne, to należy go mielić na bieżąco. I analogiczna sytuacja jest w przypadku cynamonu, imbiru i kurkumy. Tutaj nie musicie tego mielić, niemniej jednak starajcie się, żeby przyprawy były kupione z dobrego źródła. Niestety nie mamy wpływu na uczciwość producentów, więc musimy zdać się na swoją weryfikację produktów, na swoje umiejętności. Po prostu musimy się tego nauczyć. Żeby mój złoty napój miał większą taką świeżość i taki większy aromat, ja postanowiłam dodać jeszcze małą świeżą kurkumę i odrobinę świeżego imbiru. Nie wiem, czy zauważyliście, że często produkty, które trzymam w ręku, one znikają z pola mm, kamery, a to dlatego, że ja po prostu wiele rzeczy, wiele produktów wącham i u mnie zapach ma też wielkie znaczenie, czy kupię dany produkt, czy nie. Tego też trzeba się nauczyć. Świeży imbir i kurkuma ląduje w tygielku i za chwileczkę będę to wszystko podgrzewała około tak ośmiu minut i na bardzo delikatnym ogniu. Jeśli nie dodajecie świeżego imbiru i świeżej kurkumy, to można podgrzewać ten, to złote mleko tak około pięciu minut. Więcej nie trzeba. Ja tam na samym końcu dodałam łyżeczkę oleju kokosowego. Jak będę podgrzewała to ten cały napój, to olej oczywiście mi się rozpuści. Zamiast oleju kokosowego możecie dodać zwykłego masła. Ja niestety nie mam zbyt dobrych wspomnień, jeśli chodzi o połączenie tych trzech składników, miód, mleko i masło, więc bardzo chętnie tutaj zamieniłam masło olejem kokosowym. Zwłaszcza że kokosy, zapach kokosa uwielbiam. Mam jeszcze propozycję dla Was, jeśli macie spieniacz do mleka, to świetnie się tutaj nada. Będziecie mieli po prostu taką złotą, zdrową latte. Złote mleko prawie gotowe.
A ten tradycyjny napój indyjski możemy wzbogacić naturalnym miodem i oczywiście jeszcze musimy dodać pieprzu. Pieprzu ze względu na to, że pieprz zawiera piperynę, która zwiększa wchłanianie się do naszego organizmu kurkuminy. I oczywiście używam swojego wspaniałego młynka FinaMill. Link zniżkowy macie w opisie filmu. Kiedy złoty napój będzie miał mniej więcej czterdzieści stopni, dopiero dodajemy do niego miód. Spokojnie jedna łyżeczka mała miodu wystarczy. I mamy nasz napój na odporność, na poprawę samopoczucia, napój rozgrzewający, napój na poprawę stanu stawów, po prostu gotowy. A w ajurwedzie złote mleko możemy znaleźć również jako takie, taki złoty środek na zachowanie równowagi i zredukowanie stresu. I tutaj przyznam rację, rzeczywiście, kiedy pije się ten napój, to ma się wrażenie, jakby się piło napój bogów. Teraz mam do Was prośbę, jeśli podobał Wam się materiał, to dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, udostępnijcie film i jeśli nie subskrybujecie kanału, to, to koniecznie naciśnijcie przycisk subskrybuj, czarny dzwoneczek, żeby żadne filmy Was nie ominęły. Staram się przekazywać informacje w formie najbardziej przystępnej. Ze statystyk wynika, że bardzo dużo osób ogląda filmy, ale nie subskrybuje kanału. A my idziemy po srebrny przycisk. Więc naciskajcie suby i tym samym pomagajcie mi w mojej pracy. Jak zdążyliście zauważyć, przygotowanie takiego złotego mleka nie jest trudne. Wystarczy skompletować przyprawy, które są, działają na siebie synergicznie. Tak jak ja to mówię, dwa plus dwa równa się pięć. I mamy to. Świetny środek na wzmocnienie organizmu. Zwłaszcza, słuchajcie, że coś znów chyba nam szykują. Oczywiście nie chcę straszyć, ponieważ zaraz mi zaczniecie wyrzucać, że straszę, ale pewnie już się sami zorientowaliście, że coś jest na rzeczy. Dziękuję Wam bardzo i do usłyszenia. Nie zapomnijcie o łapkach w górę.